Masz dwie minuty? Nauczę Cię czasownika puszczać, puścić z prefiksami, ok? Puszczać znaczy na przykład puść mnie albo puszczę ci piosenkę, która ostatnio wpadła mi w ucho. Wypuszczać, wypuścić znaczy kto wypuścił psy? Wpuszczać, wpuścić to wpuść mnie, zapomniałam kluczy. Zapuszczać, zapuścić znaczy od pięciu lat zapuszczam włosy. A rozpuszczać, rozpuścić od kiedy mam dziecko, nigdy nie rozpuszczam włosów. Czy to prawda, że Coca-Cola rozpuszcza zęby? Dopuszczać, dopuścić. Dopuszczamy tylko jedną nieobecność w semestrze. Odpuszczać, odpuścić. Musisz nauczyć się odpuszczać. Nie każdą bitwę można wygrać. Upuszczać, upuścić to upuściłam filiżankę z kawą i oblałam nią gościa. Przypuszczać, przypuścić. Przypuszczam, że nie masz w domu pampersów, nie? Napisz swoje przykłady z tymi czasownikami w komentarzu i zapisz to wideo, żeby nie zapomnieć. A na Polski Daily znajdziesz ćwiczenie z tego tematu.